Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Właśnie przed chwilą otworzyłam sobie paczkę i stwierdziłam, że zaraz sobie też te lusterka wypróbujemy, zaraz Wam pokażę, jak one wyglądają. A są to lusterka, jak możecie zobaczyć, z podświetleniem LED, które idealnie się nadają do makijażu. Także otwieramy i zaraz Wam je pokażę. Już się witam z Wami twarzą w twarz. Postawiłam sobie właśnie tutaj te lusterko i patrzę sobie na ustawienia światła i tak dalej i jak to się fajnie na tym biurku prezentuje. Ja mam też toaletkę, ale docelowo właśnie myślę nad jej usunięciem, a po prostu użytkowaniem takiego zwykłego biurka, gdzie może sobie stać po prostu lustro, moje rzeczy, bo jakby już przy toaletce nie mam czasu tyle spędzać, co może i bym chciała. Jest to taki zbędny moim zdaniem model, a takie lustro, które jest stricte no, bardzo profesjonalne do makijażu, wystarczy, żeby tutaj po prostu wyglądało to miejsce jak moje miejsce do robienia makijażu. Tutaj zobaczcie, macie różne opcje światła, takiego cieplutkiego, nie wiem, które będzie wyglądać w kamerze. Tu mamy chyba takie bardziej neutralne, tak, zimne i ciepłe. Ja lubię generalnie ciepłe światło, ale myślę, że one w kamerze nie będzie do końca odpowiednie, ale ja sobie je zostawię chyba, bo ono jest takie najbardziej naturalne, więc zrobię sobie makijaż z moim nowym lusterkiem i pokażę Wam oczywiście też dwa pozostałe lustra, jakie mam. Natomiast te tutaj właśnie, które Wam pokazuję, na pewno ze mną zostanie. Nie wzięłam jednej rzeczy. Dobra, mam moje jajeczko do makijażu, więc słuchajcie, jeśli chodzi o właśnie lustra, czegoś takiego właśnie szukałam, bo jak mówię, nie mam czasu już siedzieć przy toaletce, mimo tego, że tam lusterko mam, i się wielce malować i właśnie chciałabym tak użytkować to biurko i tak mi się wydaje, że zostanie. Zobaczcie, jak tutaj wygląda w ogóle profesjonalnie teraz z tym lusterkiem, gdzie mogę sobie właśnie zrobić makijaż, jak coś, ona oczywiście jest nasączona, znaczy zwilżona. <laughs> Wzięłam ją po prostu już prosto z łazienki i się tutaj pomaluję, ale fajnie, słuchajcie, tak wszystko widać, tak wyraźnie, świetnie, bo mimo tego, że ja tutaj mam dosyć dobre światło, to jak widzicie, moje biurko stoi pomiędzy zasłonami i trochę niewygodnie byłoby mi te zasłony odsłaniać, dlatego że mam tutaj, wiecie, taki skos I muszę z nimi jeździć, a tutaj nie mam problemu z doświetleniem, bo światła, jak widzicie, są mocne. Ja mam je na delikatnych ustawieniach, bo tak jest mi najlepiej, ale jeśli chcecie, możecie to sobie zmienić, a ja tutaj czuję się po prostu jak <laughs> profesjonalna makijażystka, a na pewno jest mi bardzo, bardzo wygodnie, bo po prostu wszystko widać. No, naprawdę bardzo mi się podobają. Zaraz Wam pokażę resztę, tylko się szybciutko pomaluję, bo no, oczywiście muszę przetestować to lusterko z tutaj makijażem od razu. W ogóle rzęsy wiem, że mam pomalowane i mam hennę na brwiach, bo sobie to zrobiłam rano. Także mi tylko właśnie zostaje podkład, bronzer i tyle. Ok, więc mój taki szybki, codzienny makijaż gotowy. Jak widzicie, nic szczególnego. My mamy taki dzisiaj dzień trochę do ogarnięcia. Zobaczę jeszcze, co Wam w tym vlogu pokażę, ale najpierw właśnie pokażę Wam dwa pozostałe lustra, które też są boskie, ale zdecydowanie te jest moim faworytem, bo jest nie za duże, nie za małe, a pięknie się tutaj prezentuje i tak ładnie się dziewczęco zrobiło, także bardzo się cieszę. Moje lusterko oraz dwa pozostałe, które chciałabym Wam pokazać, są firmy Humans. I tutaj jest lusterko, które również jest genialne, bo jest takie typowo na podróż, mobilne, ale też które łatwo gdzieś schować, ulokować w domu i jest tak zwane, powiedzmy, bezpieczne, nie zbije się, nic się nim nie stanie, ponieważ znajduje się w takim eleganckim pokrowcu etui i zobaczcie, jak jest fajne. Możecie je sobie ustawić tak, jak chcecie, schować, zamknąć i oczywiście tutaj również jest podświetlenie LEDowe, barwa światła, ciepłe, zimne światełko, tak jak lubicie, mocniejsze, ciemniejsze. Genialna sprawa, a do tego możecie ustawić pod jakim kątem chcecie i malować się tam, gdzie chcecie, także naprawdę bardzo fajna sprawa. I trzecie lusterko, które chciałam Wam pokazać, też jest, słuchajcie, boskie. Jeśli macie czarne dodatki w swoim domu, chociaż tutaj też się całkiem nieźle prezentuje, od razu sprawia, że to miejsce jest takie bardziej eleganckie, ale ja mam akurat białe dodatki w domu, więc zdecydowanie tamte zostanie na tym biurku, ale też jest przepiękne, takie okrągłe, eleganckie i naprawdę profesjonalne. Myślę, że i makijażystka profesjonalna by była zadowolona z takich luster, które takie mocne, a zarazem właśnie naturalne Światło dają, więc super sprawa do malowania się i właśnie profesjonalnego, jak i do użytku domowego. Pięknie wygląda. Swoją drogą to dawno nie widziałam, żeby cokolwiek, co zamawiam online ze sklepu internetowego, było tak pięknie zapakowane. To jest naprawdę poza samym sprzętem i lusterkiem przepiękne, takie profesjonalne, eleganckie, bardzo ładne opakowanie. Nie wiem, ja jestem bardzo wrażliwa na takie rzeczy i szczegółowa. Zawsze zwracam uwagę, jak jest coś spakowane i tutaj jestem pod wrażeniem. Pięknie to wygląda. Już się przebieram, rano sobie trochę podćwiczyłam jogę, wróciłam właśnie do jogi już jakiś czas temu, tak żeby trochę się porozciągać. Jak wiecie, ja moją małą, mówię na nią małego refluksika, noszę bardzo dużo, więc jednak mam te wszystkie mięśnie pospinane, kręgosłup bolący, ręce trzeszczące, więc sobie rano troszkę, wiecie, poćwiczyłam, trochę się poruszałam i teraz idę się przebrać, wezmę prysznic i się przebiorę. My jesteśmy z Melunią po drzemce, tak? Babcia już czeka na dole i śmigamy, pojedziemy sobie dzisiaj do sali zabaw Minimali, także trochę czas się przesunął, jest taka nowa sala zabaw w Gdańsku, gdzieś tam na jakimś osiedlu, także myśmy dopiero właściwie wstały, ale idę szybko, co zrobić? Ubrałam się, łóżko, nie chcę się teraz dzielić. Dam Meluni śniadanko, takie drugie przed wyjściem. Lili już jest gotowa, także lecimy. Tutaj jest taki domek, salka urodzinowa, zjeżdżalnia. Ilusia, tutaj jest statek kosmiczny. Zobacz, komputer jest normalnie. Wow, start. Jej, ale fajne. Takie zwykłe. No. Można odlecieć w kosmos. Tutaj dżungla. Tutaj jest pewnie Lego.
Idę z pipi pupu przyjechać.
Dobra. No mówię, to jest jak w Gdańsku na Metropolii. Tam jest też takie rurki są.
Przyjedź.
Już mama musi tu wszystko sprawdzić. Ja się jak małe dziecko cieszę w takich miejscach. Tu kuleczki, ale świetne miejsce. Super. I trampoliny. Wow, ale kuleczki. No a to jest jak chomiczek się chodzi. A skąd ty wiesz jak?
Skąd wiedziałaś?
W eksperymencie może.
Jak widzieliście, my przyjechaliśmy sobie dzisiaj z babcią i dziewczynkami do sali zabaw, do nowej sali zabaw w Wejherowie, która naprawdę jest świetna. Ja teraz z niej wyszłam, bo byłam właśnie z Melusią na drzemce i słuchajcie, to co ja się nastresowałam, to po prostu moje. Ja sobie zawsze włączam GPS-a do miejsca, do którego chcę wrócić, czyli na przykład tutaj sala zabaw w Wejherowie i sobie z nią jadę tak daleko, daleko i patrzę, żeby to było około 45 minut z powrotem, żeby po prostu wrócić maksymalnie, nie? W tą i z powrotem. I wyprowadziło mnie w takie pole, że po prostu, słuchajcie, ja byłam przerażona. W pewnym momencie myślałam, że się popłaczę, bo okej, droga była słaba, słaba, kamienie, kamienie, ale zaraz była ścięta po bokach. Jak ja sobie jeszcze pomyślałam, że zaraz coś będzie jechało z drugiej strony, albo jakiś ciągnik, traktor, to my się nie zmieścimy. Całe szczęście jestem w swoim samochodzie, to wiecie, czuję się komfortowo, no ale i tak byłam, słuchajcie, przerażona i stwierdziłam, że zawracam, mimo tego, że tam nie było jak zawrócić, to kręciłam po prostu 20 razy, ale zawróciłam i powoli, powoli mnie już wyprowadziło w drugą stronę, bo wcale nie chciał GPS mnie wyprowadzić w drugą stronę, to jest w ogóle hit. A jeszcze oczywiście jak wracałam, no to stało się to, czyli jechał traktor. Traktor, wiecie, ma wielkie koła i sobie pojechał tymi polami, ale ten właśnie tak na mnie patrzył, pewnie sobie myślał, co ja tutaj robię, a ja po prostu w pole z dzieckiem na drzemce. No ale półtorej godziny pojeździłam, pół godziny zasypiała, godzinę jeździłam, więc no nieźle. A sala zabaw jest naprawdę wspaniała, jest tak duża, fajna cenowo, jest tyle różnych atrakcji, bardziej zdecydowanie dla takich czterolatków niż dla Meluni, ale Mela, słuchajcie, roczna, jeszcze ona nie ma roku, ale ona jest po prostu taka odważna, ona wszędzie włazi, na schody, ze zjeżdżalni zjeżdża, cieszy się, rączki bierze do góry, no naprawdę super. Także życzę powodzenia temu miejscu, jeśli jesteście z okolic Trójmiasta, czy tutaj jakiś mieścinek obok, czy też będziecie po drodze, warto zajrzeć do Wejherowa. W ogóle teraz sobie też tak jeździłam, bo Mela jeszcze tu przyspięła 15 minut i muszę wam powiedzieć, że Wejherowo jest naprawdę bardzo ładne, ma tyle klimatycznych uliczek i tego, co mi najbardziej brakuje u mnie w mieście, to słuchajcie tego, że idziecie chodnikiem, nie, z dzieckiem, po lewej stronie jest ulica, a pomiędzy chodnikiem a ulicą są drzewa, jest zielono, jest naprawdę tak bardzo ładnie, bo u nas jest niestety mega betonowo i chyba dlatego ja też tak tęsknię za zielenią. Dobra, Melunia wstała, także my śmigamy już po babci, po Lili, idziemy sobie na sushi coś zjeść, także bardzo fajny dzień się ułożył.
A my w drodze powrotnej zajechaliśmy jeszcze do paczkomatu, nadałam paczki z książkami, bo trochę książek sprzedałam. Odebrałam swoją bieliznę, piżamkę, którą zamówiłam w Sinsay, jest to 100% bawełna, więc zaraz przymierzę. Taki topik i taki czarny, który mam jeszcze na sobie, bo wiecie co, mi naprawdę jest u nas w domu gorąco i potrzebuję coś takiego do dresów, więc mamy taki czarny i piżamkę. Staram się znaleźć jakiś kąt w domu, <laughs> kiedy nigdzie nie ma bałaganu. Powiedzmy, że tutaj jest w miarę spoko. O, czy ja się spiekłam? Chyba trochę. W każdym razie mam tą taką bluzeczkę, taki zwykły top zadyszka, on chyba teraz był do biegania na co dzień, ale fajna bluzeczka. Ja mam rozmiar L, jak coś. Ja wiem, słuchajcie, że słaby kadr, ale uwierzcie mi, że tutaj mam w sypialni bałagan, zaraz ogarniam do spania, więc już nie chce mi się teraz sprzątać, ale ej, ładna ta piżamka, co? Mega ładna. Na pewno ze mną zostaje. Też mam rozmiar L. Ja zawsze biorę L-ki z Sinsaya, szczególnie piżamy, żeby były takie właśnie wygodne i luźne. A to jest właśnie bawełna i bardzo ładnie leży. I druga piżamka jest z Intimissimi. No i wiadomo, z Intimissimi nie, z Tezenis. No i wiadomo, że ona była droższa. Teraz już nie pamiętam jak cenowo. Postaram się Wam zostawić w opisie niż Sinsaya. Ale powiem Wam, że niczym nie odbiega od jakości bawełna tu a tam. Wręcz, zobaczcie, te spodenki też są bawełniane, ale jak się gniotą. Jest to fajny materiał, bo będzie wyglądać no słabo ta piżamka. Resztę to po prostu musiałam sobie uzupełnić trochę bieliznę, także taką fajną sobie pozamawiałam, ale chciałam Wam pokazać, że uwielbiam takie zwykłe majtki. One są, słuchajcie, laserowo cięte, a mówię Wam o tym, dlatego, że może denerwują Was różnego rodzaju, oczywiście ja też czasem takie noszę, ale na ogół denerwują mnie koronki, czy tam jakieś paski wrzynające się, a na co dzień takie są genialne. One też są czasem dostępne w Sinsayu, one są laserowo cięte, więc one się Wam nie wbijają, nic tutaj się nie dzieje. Bardzo fajny mają krój, także możecie je sobie bez problemu, myślę, odnaleźć i właśnie na Sinsayu czasem też są dostępne i są mega, naprawdę mega wygodne tak na co dzień do śmigania.
Słuchajcie, mamy już 22:30, trochę nam się zeszło tutaj z ogarnianiem. Jeszcze byliśmy po południu na grillu u babci, ale już nic nie nagrywałam takiego, co by mogła Wam pokazać, bo tam była rodzinka, kuzyni i wszyscy. Lili się też kąpała na basenie, <laughs> więc naprawdę bardzo długi dzień, jeszcze trochę poprasowałam, bo tyle mieliśmy ostatnio zaległości. I to by było na tyle w tym filmie, także bardzo Wam dziękuję za oglądanie i dajcie mi koniecznie znać mamy, bo w większości tutaj są mam, co ja mam? Po prostu jakiegoś chrupka. Dajcie mi znać,
Co robicie? Co sobie kupujecie? Może tak? W jaki sposób się wynagradzacie, żeby tak o sobie pamiętać właśnie tak w kwestii kobiecości i tak dalej, bo tak sobie pomyślałam, że właśnie na przykład to lustro, to moje takie miejsce, ta moja taka toaletka, mimo tego, że jej mega jakoś nie potrzebuję, to czuję, że wiecie, że jest wciąż to moje małe miejsce w tej sypialni, gdzie jestem wciąż sobą, nie tylko mamą, ale wiecie, też po prostu kobietą. I tak samo zakup nowej bielizny zawsze też mi sprawia taką radość i tak się od razu lepiej czuję, jak wiem, że mam właśnie coś świeżego, coś nowego i tak dalej. Właśnie jestem przed porządkami w szafie, muszę posegregować te piżamy, powyrzucać, powymieniać, poukładać w ogóle rzeczy, ale też muszę je poprzymierzać, ale do tego muszę być <laughs> sama w domu, bo a że sama nie jestem, więc nie wiem, kiedy to zrobię, ale mam taki plan, wielkie porządki w szafie, także dajcie mi znać, jak Wy sobie sprawiacie radość. Dziękuję Wam już za oglądanie i do zobaczenia w następnych filmach. Pa, pa!